Siemaneczko, mamy sobotę 30 września, ze mną jest Peter.
Siema.
Wybieramy się do miejscowości Anglesey. I nie wiem, jak to się wymawia.
Też nie wiem.
Wymawia się, jak się wymawia. Lecimy na wykopki, nocujemy w hotelu. Peter już gotowy, jak widzicie, karoca przygotowana. Jest jak jest, lecimy do Maria, później po Jacoba. No i lecimy na miejsce. Odezwę się już od Maria. Dobra. Peter, jakiś komentarz?
Bez komentarza.
Jakieś specjalne życzenia na kopanie?
Pozdrawiam wujka Tadzia.
Aha, no i dobra, do zobaczenia. Jesteśmy u Mariana. Peter dokonuje ostatnich szlifów. Mówię, warto to nagrać. Zobaczyć, jak profesor pracuje, żebyśmy bezpiecznie jechali. Mario już się zbiera. Jedziemy po Golden Cubę. No i w trasę. No i zajechaliśmy po Golden Cubę. Wszyscy w dobrych nastrojach. Jak widzicie, uważajcie.
O kurde, ty. Ja nie wiem, czy się zmieści.
Zmieścimy się, damy radę. Szwajcar już tam swoje manewry uskutecznia, żeby Mariuszowi jechało się lepiej. No i co? Bierzemy, zabieramy tutaj Golden Cubę i...
Tak, Golden Cubę zabieramy i jedziemy.
No i zawijamy.
Zawijamy, zawijamy.
O, i tutaj mamy jeden ważny artefakt, którym będę chodził po polu. No i dobra, do zobaczenia na miejscu. Albo jeszcze z trasy się włączę, albo coś. Nie wiem.
Ten co jeszcze kierownica lasu robi.
<laughs> To mi się podoba. Peter, nie ma komentarza.
Nie, bez komentarza.
No i dojechaliśmy na miejsce. Tak się tu prezentuje. Tak pokój. Łazienka jak łazienka, wiadomo. No. O, jest.
Jest się gdzie wysrać, jest się gdzie wykąpać.
Jest się gdzie przespać. Łóżko małżeńskie.
Właśnie chyba pójdę do recepcji i zaraz zrobię awanturę.
Pojedyncze. <laughs> I tam jest pokój Kuby. Ty, weź tam, możesz drzwi otworzyć?
Dla trzech osób to mamy dwa osoby.
Tu jest pokój VIP.
I najlepiej trafił, kurde, na ostatnią chwilę. Będzie sobie sam, może się spokojnie stasować.
A się stasuje?
<laughs> No. O, no i zobacz.
Cela numer 4.
Ty, no ale kurwa.
Tapeta odchodzi, śmierdzi kurwa grzybem.
Kurwa, miałem... No.
Ale...
Ale kibelek jest prywatny i pięknie jest.
Ta, brudne lustro, ale to tam...
<laughs> Dwie gwiazdki daje, kurwa, nawet nie.
<laughs> No zobacz, ujebane. No. Nie no, półtorej.
Prysznic też bieda jak chuj, no u was lepszy.
To jest bida kamper, no, nie wiadomo czy działa, bo się nie działa.
Działa.
Dobra, damy radę. Damy radę, to tylko jedna noc, więc na łeb nie pada, jest się gdzie położyć.
Kurwa, tydzień by się przeżyło.
Ty zobacz, ile to masz mleka.
No.
Człowiek, całą krowę.
Kurwa, żyć nie umierać.
No i dobra. To tyle.
Chcesz wpaść do mnie do hotelu wieczorem?
Dojechaliśmy. Jak słyszeliście, tutaj propozycja już matrymonialna padła ze strony Kuby. Dotarliśmy, jesteśmy w hotelu The Bull, w hotelu, w kwaterze. Mario, jakiś komentarz?
Tak, fajna pogoda.
No, pogoda dobra.
Fajna miejscowa.
Kuba J15, zapraszam na kanał.
Zapraszam. Wpadajcie.
Wpadajcie i jakiś komentarz. Dodaj do miejscówki, jak ci się tu podoba i tak dalej.
No co mam powiedzieć? Pokój mam, jaki mam. Samotny będę dziś w nocy.
No właśnie, bo tutaj mamy taką wiadomość dla was, newsa, że tutaj mamy łoże małżeńskie. Będzie dzielone dzisiaj przez Maria i Pitra. <laughs> Mario z tego powodu nie jest za bardzo zadowolony, ale jakoś tam odwrócą się od siebie dupami, może nie, nie wiem, to już tam...
Bo z Peterem nigdy nic nie wiadomo. <laughs>
O, to także nie wiem. Peter się maluje, także...
Pindrzy się.
A my lecimy teraz, jutro jest kopanie, a dzisiaj lecimy jeszcze nad morze. Pogoda jest jaka jest, jest ok. Mamy to w dupie w sumie, tak naprawdę. Lecimy nad morze, może już coś powyciągamy, jakieś złoto, coś. Zobaczymy. No i dotarliśmy. Od razu z hotelu żeśmy polecieli nad morze. Mieliśmy 9 minut samochodem. Tak się to prezentuje. Ja tutaj, jak widzicie, mój cwany digerek. Jest wykrywacz. Na razie kopię foliki, ale jest ok. Pogoda jest jaka pogoda jest, każdy widzi. No i co? No i próbujemy znaleźć jakąś obrączkę. <laughs> Marzy mi się, no ale czy się uda, to się okaże za chwilę. Siemaneczko, niedziela. 1 października, dojechaliśmy na miejsce. Mario kameruje. Peter się maluje. Kuba nic nie robi. O, i tutaj mamy lustrzane odbicie. Ja będę u Maria, Mario u mnie. No i co? Pola są kawałek stąd. Jesteśmy nad samym morzem. Jak coś wykopię, to się odezwę.
Jak to ja?
No i dotarliśmy na pola. Tak to wygląda. Samo morze przed nami. Mieliśmy tak ciężką przeprawę przez rzeczkę. Musiałem się płotu trzymać. Później może wam nagram jeszcze, jak będę wracał. Pokażę, którędy żeśmy szli. Masakra. Ale jesteśmy. We did it. I zaczynamy kopanie. No i mamy pierwszego zajaździka. Zaraz spróbuję go obczyścić.
No widzicie, jakie warunki są, no niestety. A nie mam ze sobą szmatki żadnej ani. Co tam masz? O, Mariusz dziabnął srebro. A co dziabnąłeś? Sixpensika srebrnego. Także nie po to tu przyjechaliśmy. <laughs> Celty, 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 celty. Zobaczcie, jakie mamy widoki. Jest pięknie. Kuba przed chwilą znalazł sixpence'a srebrnego, Mario też. Ja mam moniaka. Także potencjał jest, jest młoda godzina. Przed chwilą chodziliśmy tam na tamtym polu na dole. Się kręciliśmy, tam wyszedł jeden sixpence, drugi wyszedł tutaj na tym i jeszcze tam będziemy szli wyżej, także coś takiego. Jak widzicie, nie mam pojęcia. Kolejny dołek. Tako mi wyskoczył. Mówię, oho, mam jakiegoś moniaka. Odwracam z drugiej strony, a to kurka wodna. <laughs> Guzik. Guzik. Kawałek łyżeczki. Tak się to prezentuje. Kolejny do kolekcji. Guzior. Zobaczcie to, jaka łycha. Kurde, jaka fajna. Ale konkretna. No. Bardzo płytko się działa. Kolejny fancik, spindle wall. Kurde. Może nawet będzie zdobiony. Może będzie nawet zdobiony. Nie wiem. No na razie jest syf tutaj straszny. No i spoko. Fajna znajdka. Guzik albo moniak. Raczej guzik. Tutaj widzę, jakby miało haczenie to swoje. Nie wiem. Zajazd to zajazd.